Witajcie w kolejnym odcinku naszych rozmów. Dzisiaj będziemy wspominać piękny czas naszej wczesnej młodości, czyli przełom lat 90. i 2000. Jak nas ukształtował pod względem mody, co było wówczas na topie, za czym tęsknimy, a które trendy wolałybyśmy wymazać z pamięci. Na te wszystkie pytania oczywiście postaramy się odpowiedzieć razem z Pauliną oraz naszym dzisiejszym gościem, Agnieszką z działu marketingu Grupy Kapitałowej Immobile.
Dzień dobry.
Cześć.
Ja mam na imię Kamila i zapraszam Was na nowy odcinek podcastu W spodniach czy w sukience. Zacznijmy od początku, czyli od lat 90. Z czym Wam się kojarzą i jakie trendy pamiętacie z tamtych czasów?
Zacząć mam, dobra. Mi lata 90. Kojarzą się przede wszystkim z muzyką i myślę, że głównie stamtąd wszyscy, no bo przecież faceci też stamtąd braliśmy te trendy, które obowiązywały w modzie w tych latach. Czyli tak mi się wydaje, że bardzo dużo tam było takiej sceniczności, bo przecież to czasy zespołów takich jak Spice Girls, Backstreet Boys, czyli wszystkie jakieś takie odważne stylizacje, miniówki, gołe brzuchy, buty na koturnach, to gdzieś ja to wszystko takie czarne miałam w podstawówce, w nich chodziłam, to ja właśnie lata 90.
Mhm. Tak.
z tego pamiętam, chociaż z drugiej strony był to też czas takich wyraźnie podzielonych subkultur, czyli właśnie byli i tak zwani metale i gdzieś tam skejci, więc ja pamiętam w szkole zawsze, że ktoś mógł być łatwo do tej grupy sklasyfikowany.
Mhm.
I właśnie lata 90. kojarzy mi się przede wszystkim z tymi girls i boys bandami oraz z wyraźnym podziałem na subkultury.
Ja też myślę, jeżeli tutaj już wspominamy o muzyce, to też warto wspomnieć o kanałach muzycznych Viva, MTV. Myślę, że stamtąd też mogliśmy czerpać całkiem sporo inspiracji i wybierać dla siebie jakieś tam trendy, które najbardziej nam odpowiadają.
Dokładnie.
Tak, tym bardziej, że też to, co widzieliśmy w teledyskach, te stylizacje, które się pojawiały, one potem trafiały do naszych szaf i były takim elementem pożądania.
Mhm.
To też pamiętam, że się wzorowałam nawet nie tyle na gwiazdach, ale też na prowadzących, bo to były bardzo takie kolorowe postacie.
Tak. Mhm. Mhm.
Pamiętam, że tak, tak, tak.
I kolorowe ubrania, w sensie tak jak teraz patrzę na nas, my z Pauliną jesteśmy całe na czarno, Kama jest na szaro, to w latach 90.
Tak.
to raczej były takie ostre, dominujące kolory, dużo też jakichś takich, wiecie, materiałów, nie wiem, lateksowych wręcz, bardzo odważne te stylizacje.
Mhm.
No a teraz to się chowamy <laughs> za czarnym.
I też myślę, że printy, jakieś zwierzęce motywy, kolorowe leginsy, więc tamte trendy były naprawdę szalone.
Tak.
Myślę, że takim trendem, co prawda ja w tamtych czasach byłam dzieckiem, więc myślę, że wtedy moja mama wyznaczała mi trendy, bo to ona kupowała mi ubrania, ale myślę, że jakbym miała się cofnąć do tamtych lat, to ja bym zdecydowanie była w tej grupie, gdzie bym nosiła ramoneskę, jakieś białe bluzki, ciężkie buty. Myślę, że w tym kierunku bym się odnalazła.
Tylko widzisz, że z drugiej strony gdzieś tam dostępność tych ubrań w latach 90. była w sumie jeszcze bardzo niewielka.
Mhm.
Więc to, co właśnie my chcieliśmy jako dzieci, no nie zawsze było tym, w co nas rodzice ubierali, bo po prostu nie było takich możliwości.
Tak.
Więc wiadomo, te popularne memy, jak patrzy się, jak ja patrzę na zdjęcia ze swojej podstawówki grupowe, no to naprawdę każde tam ubranie było z innej parafii, natomiast tak patrzę teraz na ubrania, nie wiem, mojej Ali, no to ona ma więcej ciuchów ode mnie, więc to wydaje mi się też, że się zmieniło, że po prostu ta dostępność tych ubrań jest tak duża, że naprawdę możemy wybierać, a wtedy tak nie było, więc korzystaliśmy z tego, co mamy.
Mhm. Mhm. Tak, to prawda. Ja też pamiętam, ja mam trójkę rodzeństwa, więc dużo rzeczy też miałam po starszym rodzeństwie.
Mhm.
I pamiętam taką moją stylizację, w sumie mam gdzieś nawet zdjęcie w ramce, dżinsowe ogrodniczki, bandana taka czerwona na głowie i to była taka top moja stylizacja, chyba najbardziej zapadła mi w pamięć, jeżeli chodzi o tamte czasy.
Mhm. Tak, ja bandamy też nosiłam kiedyś całe lato w ogóle, nie zapomnę, nosiłam jedną bandamkę na głowie i do dzisiaj nie wiem czemu i w ogóle wydaje mi się to dzisiaj straszne, że całe lato przechodziłam w tej bandamce, no ale tak było.
Tak. Mhm.
Ale tak było. Ja też jak sobie po zdjęciach swoich tak przypominam, to rzeczywiście jedna stylizacja czy dwie były tak topowe dla
Mhm. Tak.
Mhm.
mnie, że ja na co trzecim zdjęciu z jakichś ważnych, nie wiem, dla mnie wydarzeń jestem w tej samej stylizacji.
Mhm.
Zgadzam się, tak było wtedy.
Tak.
Dobrze. To może jeszcze omówmy to, co aktualnie powróciło z tych lat 90., bo mam wrażenie, że no, ta moda w sumie powróciła, jak nie patrzeć. Czy coś w aktualnych stylizacjach w waszej garderobie znajduje się, co by mogło się pojawić w tamtych czasach?
O, jak najbardziej. I mi się podoba to, że te lata 90. powróciły w takim swoim najlepszym stylu. W sensie, właśnie my tu trochę mówiłyśmy o tym, że jesteśmy na czarno i taki minimalizm od nas bije.
Mhm. Tak.
I te jakby nowe lata 90. w modzie mi się kojarzą z takim minimalizmem trochę, z bluzkami na ramionczkach i ze spodniami mams.
Mhm.
Jeansy mams
Mhm.
To jest w ogóle najlepszy trend, który wrócił.
to jest tak.
Innych jeansów już bym dzisiaj nie założyła. Naprawdę, one są tak wygodne i tak jakby ten krój jest tak, nagle się okazało, nie wiem, 10 lat temu pomyślałabym, że już nigdy w życiu nikt nie założy innych spodni niż rurki.
Mhm.
I nagle się okazuje, że gdzieś ta moda wyszła naprzeciwko kobietom, bo przecież ten krój jest naprawdę pozwala każdej kobiecie bez względu na sylwetkę dobrze się czuć, więc to jest super. I też uważam, że powrót tego trendu jest świetny.
Myślę, że te trendy przede wszystkim królowały w serialach, na przykład we Friends, bo no, tam główne bohaterki głównie chodziły w takich stylizacjach właśnie mamfity, proste crop topy.
Tak. No właśnie, crop topy, macie rację, że to wróciło.
Tak.
Też, no właśnie.
Ale też te panterkowe wzory chyba, nie? To też właśnie gdzieś tam cały czas.
Mhm. Jak najbardziej.
I bieliźniane sukienki.
O, to jest w ogóle super trend.
Tak.
Przepiękny, naprawdę wydaje mi się bardzo kobiecy i też każda kobieta może czuć się w tym super i naprawdę tych ubrań, które nawiązują do tego trendu, no trudno wobec nich przejść obojętnie.
Bardzo kobiecy.
Zresztą nie wiem, czy wiecie, na pewno wiecie, ale czy pamiętacie tą sukienkę, którą mamy teraz w kiosku? Ona jest taka satynowa, w takim kolorze niebieskim, granatowym i rzeczywiście jest piękna i też nawiązuje do tego trendu.
Tak. Jestem w niej zakochana. Mhm. Tak, właśnie przed naszą rozmową tutaj wspólnie z Pauliną tak przeanalizowałyśmy właśnie na szybko kolekcję Quiosque stwierdziłyśmy, że właśnie dużo rzeczy jest w nawiązaniu do lat 90. Właśnie ta sukienka, o której wspomniałaś, czy też jeans, który króluje u nas w takim total looku. Mamy teraz właśnie marynarkę, czy w sumie kurtkę.
Kurtkę ze spódnicą, tak.
Kurtkę, tak. I
Więc śmiało możemy odtworzyć te stylówki, które pamiętamy.
tak.
No właśnie, dżinsy, bo i rzeczywiście i góra, i dół. To też jest, wydawało się kiedyś takie odważne, żeby założyć cały być w tym jednym dżinsie, ale teraz zresztą też to super wraca.
Mhm.
Nie wiem, czy pamiętacie taką sławną stylizację Britney Spears i Justina Timberlake'a,
Oj, tak.
Tak, no, total jeans, tak.
którzy to total jeans, total look.
Ona nawet chyba kapelusz kowbojski miała z jeansów.
Tak, kapelusz i on chyba też. Mhm.
Myślę, że na chwilę obecną pewnie chcieliby zapomnieć o tej stylizacji. <laughs>
Pewnie tak.
Też szykując się do dzisiejszej rozmowy, znalazłam też takie hasło jak tie-dye, czyli farbowanie tych ubrań, nie?
Mhm.
To też było takie, na przykład miało się pewnie jakąś taką znoszoną bluzę w jakimś jednolitym kolorze i już była taka już schodzona i po prostu nudna, to można było właśnie w domu coś tam pokombinować, żeby była trochę ciekawsza.
Tak. Tak, to było super, że właśnie wtedy przez to, że nie było takiej dostępności ubrań, to się kombinowało, ale teraz znowu jakby się do tego wraca, że mając swoje ulubione ubranie, no możemy potem jakoś na różne sposoby nawet nie tylko je przerabiać, ale też nosić, więc to jest też super.
Tak. Myślę, że przeglądając TikToki nieraz się znajdzie jakąś inspirację, bo dziewczyny właśnie kombinują na różne sposoby, żeby trochę odświeżyć tą swoją garderobę, czy też stylizację.
Tak.
Ja pamiętam moje próby z wybielaczem w domu. Dżinsy, bluzy, wszystko.
Tak?
Tak, tak, próbowałam na wiele sposobów.
I jak ci szło?
No bo No wiadomo, tak jak nastolatce. <laughs> Dużo prób, dużo starania, ale no tak te efekty były marne. Natomiast tak jak mówiłyśmy wcześniej, że nie wszystko było dostępne, więc no, robiło się po prostu na swój własny sposób.
Mhm. Ale też chyba wydaje mi się, że trend, który wrócił, to też są buty sportowe. Gdzieś tam bardzo często te buty sportowe po prostu się w tych latach 90.
Mhm.
nosiło. I teraz też do wielu stylizacji już zamieniamy właśnie jakieś eleganckie, że tak, i możemy łączyć to z butami sportowymi, to też jest super.
Tak, ja uwielbiam. Też z takich trendów, które powróciły, to myślę, że warto wspomnieć o torebkach, bagietkach. Kiedyś takie, no nie wiem, często spotykało się w lumpeksach w ostatnich latach.
Te takie malutkie, tak? Te masz, tak.
Tak, takie na krótkim uchu.
Ale ja właśnie do dzisiaj mam trochę z nimi problem, w sensie, że one są właśnie takie oldschoolowe totalnie.
Mhm.
I rzeczywiście one potem gdzieś bardzo odeszły w zapomnienie i wydawały się takim, mówiąc wprost, obciachem, a teraz są wszędzie.
Mhm. Tak.
Tylko mam problem z noszeniem ich, w sensie, że one są właśnie na tym krótkim pasku i nie do końca są wygodne, ale jak gdzieś się tam idzie na chwilę albo po prostu ta torebka ma być taką kopertówką, to rzeczywiście fajnie wygląda.
Mhm. Nie do końca są wygodne, nie? Mhm.
Mi się ta torebka kojarzy, nie wiem czemu, z Paris Hilton. Wydaje mi się, że ona ją bardzo często ją wszędzie nosiła.
Ona tak nosiła.
I tu chyba w sumie płynnie możemy przejść do lat 2000, bo ona była taką, nazwijmy, ikoną mody <laughs> lat tej pierwszej dekady
Mhm. Jak najbardziej.
Tak.
2000, gdzie tutaj to te trendy to już uległy takiemu totalnemu zmiksowaniu, bym
Tak.
Mhm.
powiedziała, że tam było dozwolone wszystko.
Ja słyszałam, że to są lata, które nigdy już w modzie nie wrócą, ale to nieprawda, bo one też już wracają. Może właśnie w takiej mniej krzykliwej formie, ale mówi się, że właśnie to była taka najbardziej, nie wiem, nieuporządkowana, krzykliwa, jakaś taka w ogóle niemodna moda, jeśli tak można powiedzieć, kiczowata w ogóle, wiecie, co mam na myśli, i że to już nie wróci, ale no jednak wraca.
Kiczowata nieco.
Na przykład mi się z tych czasów kojarzą buty z czubem, ale takim, wiecie, takim czubem, takie mokasyny z takim czubem, które po prostu ja no, pragnęłam mieć i sobie nie wyobrażałam, że można nosić już inne buty, ale teraz jak sobie przeglądałam, nie wiem, wczoraj czy przedwczoraj Instagrama jakiejś stylistki, to ona mówi, że jest na nowo zakochana w takich butach z tym dużym czubem.
Tak. Mhm.
No mówię, naprawdę wraca.
Dla mnie to chyba jest nie do przejścia, w sensie w tamtych czasach może owszem, pamiętam, że miałam jakieś takie modele z takim czubkiem.
Tak. Ja takie niebieskie miałam i w ogóle nosiłam wszędzie.
Ja zielone chyba jakaś taka wiosenna kolekcja wyszła, ale teraz nie założyłabym takich butów. Nawet jakby pojawiły się w tych wszystkich sieciówkach, to się na nie nie zdecyduję.
Ja pamiętam, że te buty tak nieśmiało wystawały spod dzwonów niektórych.
Oj tak!
Tak, z tych dzwonów, które się ciągnęły do ziemi, były wiecznie brudne i tak.
<laughs>
Oj tak.
Ale dzwony powróciły i to w wielkim stylu, bo teraz chociażby u nas w firmie, jak patrzę, no nie ma dziewczyny, która nie przyszłaby raz w
Dzwony, tak. Mhm.
Mhm.
dzwonach do pracy.
No właśnie ja nie przyszłam, ale cały czas, <laughs> także muszę to nadrobić, ale Ale i właśnie to jest ten trend, który jeszcze mnie nie przekonał, ale bardzo mi się podobają, rzeczywiście super wyglądają.
Też myślę, że warto wspomnieć, jeżeli już mówiłyśmy na przykład o butach, których nie założę, czyli z tymi czubami, to tak samo obawiam się powrotu biodrówek, bo w ostatnich pokazach mody te biodrówki powracają.
No właśnie. Tak, dużo jest tego. Dużo jest tego.
Uwielbiam spodnie z wysokim stanem. Myślę, że to jest najlepszy model ever, tak jak ty masz z mamfitami.
Tak.
Więc biodrówki, jeżeli się pojawią w sieciówkach, to też chyba nie. Raczej się też nie zdecyduję.
Tak, ale wtedy to rzeczywiście było tak, że te biodrówki królowały, w ogóle im niższy stan, to tym lepiej. Pamiętam, że zawsze moja babcia na mnie i na moją kuzynkę krzyczała, jak można nosić takie spodnie, do tego jeszcze te gołe brzuchy.
Mhm. Przeziębisz się.
Tak, przeziębienie gwarantowane, no ale tak było.
<laughs>
I te biodrówki często były też podkreślane paskami takimi grubymi.
Tak.
Tak.
Takie białe z ćwiekami nawet, z jakimiś
Mhm.
Tak, tak.
klamrami. Tak, to prawda.
Tutaj Britney Spears zawsze mi się będzie kojarzyła.
Mhm.
Te niskie stany w
Albo tak.
Mhm.
spodniach, tak.
Albo Christina Aguilera.
Też. Ona nawet na jednym z teledysków ma, pamiętam, takie spodnie, no taki naprawdę niski stan.
Przodowały. Mhm.
Ale też wracają coraz więcej, znaczy one zawsze gdzieś tam były te biodrówki, ale teraz też właśnie tak jak mówisz, na pokazach mody się pojawiają i gdzieś tam na pewno wrócą.
Myślę, że tak. Też właśnie przy biodrówkach kojarzy mi się taka stylizacja, nie wiem, czy to była właśnie jedna z tych piosenkarek. Biodrówki, jakaś bluzka z odsłoniętym brzuchem i kaszkiet na głowie.
O, kaszkiet, tak, to też Christina Aguilera. Kaszkiet na głowie Christina Aguilera.
Chyba tak.
Ja do dzisiaj pamiętam swoją tak zwaną czapkę listonoszkę, w której chodziłam zimą. <laughs> Po prostu była fatalna, ale bardzo ją lubiłam i całą zimę ją nosiłam.
Ja mam nadzieję, że kaszkiety nie powrócą.
Też mam taką nadzieję. Generalnie, tak jak Agnieszka wspomniałaś na początku, moda, która nie powinna powrócić czy jakoś tak, to mam nadzieję, że jak najmniej tych trendów się pojawi w najbliższym czasie.
Tak. <laughs>
A propos spodni jeszcze, to też super taka kontrowersyjna stylizacja z czasów, ja pamiętam chyba mojego gimnazjum. Spódnica na spodnie.
Najwspanialszy trend na świecie, który był.
No,
<laughs>
<laughs> jak ja w tym chodziłam do szkoły, nie wiem.
Ale ja miałam to samo.
W tylu warstwach.
Tak, ja miałam, słuchajcie, takie dzwony, one były od góry do dołu obite takimi ćwiekami. Na dole się tak bardzo rozszerzały i na to zakładałam spódnicę w zieloną kratę kupioną razem z moją ciocią, uwaga, na rynku w Toruniu. To była moja ulubiona spódnica i po prostu topowa stylizacja, tak jak powiedziałaś, no jak nie wiedziałam, co się ubrać i chciałam założyć najlepsze ubranie, to zakładałam dokładnie to.
Mhm.
<laughs>
Ja zakładałam dżinsowe spodnie i na to dżinsową spódnicę.
Musiało być super wygodnie.
Na pewno było, bo chodziłam w tym <laughs> bardzo często.
Ale no to nie wiem, czy to jeszcze, to chyba już tu
To nie wróci, to nie może wrócić, obiecajcie.
Myślę, że nie.
<laughs>
Nie zrobią nam tego. To ja z kolei pamiętam, że chyba byłam w gimnazjum i był taki trend, że na jakieś super kolorowe leginsy zakładało się właśnie dżinsową spódnicę. To też był taki trend.
Tak. W ogóle zamiast rajstop, o, leginsy zamiast rajstop, to też było, że jakby nagle rajstopy przestały istnieć i zakładało się spódniczkę, do tego leginsy
Tak. Mhm. Mhm.
i balerynki.
i balerinki, i balerinki.
I baleriny. Jak to musiało skracać nogę w ogóle.
Ja pamiętam, że jeszcze jak byłam na studiach, to z moją przyjaciółką niecierpliwie czekałyśmy na ten dzień, kiedy będzie można zamienić kozaki na balerinki i to było w ogóle oznaka wiosny. I uwielbiałyśmy i zawsze te balerinki, to się cały czas one się niszczyły, wiadomo, ciągle się zmieniało i też przez wiele lat były takie modne, wiecie, nie było innych butów.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
A nagle już gdzieś tam zniknęły. Baleriny bardziej się teraz już jakby w mokasyny, czyli takie cięższe buty chyba zamieniły.
Tak.
Ale jeszcze w sklepach no można je oczywiście zobaczyć.
No niektóre panie sobie chwalą, no bo to są super wygodne.
Tak.
Ale ja pamiętam właśnie, jak pojawiła się moda na baleriny i moja starsza siostra, która też bardzo lubi modę, kupiła sobie pierwszy model. I jak zobaczyłam te baleriny, mówię, Boże, ale paskudne buty, jak ona może je nosić, jak ona w ogóle w nich wygląda, a niecałe, nie wiem, pół roku później sama miałam swój pierwszy model.
Mhm. Tak. No to było nieuniknione, bo jakby wtedy no do spódniczek czy sukienek nie nosiło się adidasów, wiecie, więc te baleriny gdzieś tam zawsze każdy miał w szafie.
Tak.
Ale leginsy i spódnice wróciły. Nie wiem, czy wiecie, bo pojawiły się chyba w zeszłym sezonie na wybiegach Chanel.
O.
Nie wiedziałam, <laughs> wolałam nie wiedzieć.
W <laughs> bardzo takich mocnych kolorach pojawiły się. Nie wiem, jak długo to z nami zostanie.
Mhm.
Nie wiem, czy to nie był po prostu tylko taki chwilowy zryw, ale widziałam, że jest.
Mhm.
I taka łezka się wokół <laughs> zakręciła wzruszenia.
Zakręcie. O, a wiecie, jak ja zobaczyłam jakiś czas temu, że wróciły tak zwane kolarki, czyli spodnie, które znamy z dzieciństwa, które każda z nas nosiła gdzieś na WF, czyli leginsy przed kolana, to mówię, Boże, jak można to ubrać?
Tak. Mhm.
I rzeczywiście, słuchajcie, kupiłam jakieś tam kolarki i naprawdę czułam się w tym super, no bo jakby mają taką odpowiednią długość.
Mhm.
No i właśnie podoba mi się to, tak jak mówiłam, że wracają te trendy, jakby możemy sobie wybrać, każdy co tam chce, bez względu w sumie na to, jak się wygląda, ważne jak się czuje, to mi się wydaje, że jest ważne.
Tak, dokładnie. Ja kolarki bardzo uwielbiam. Mam taki jeden model, chyba, no są w sumie czarne, więc taki klasyczny model.
Tak.
I kupiłam je ze 3 sezony temu, albo nawet później i pamiętam, że tak dziewczyny tak na mnie patrzyły i taki troszkę kontrowersyjny trend, a teraz w sumie pójdzie się do sklepu, wiosenna kolekcja i kolarki w przeróżnych kolorach.
Tak.
I to jeszcze łączenie kolarek na przykład z marynarką mi się
Z koszulą.
Mhm, super.
osobiście bardzo podoba, gdzie, tak jak wspomniałaś, Agnieszka, no my to nosiłyśmy na WF
Na WF do białego t-shirtu.
Mhm.
albo na tak zwany plac zabaw, jak leciała.
<laughs> A jeszcze to były obcięte często z tych dłuższych, które już się zniszczyły, ale kolarki to jest trend, który przyszedł za pomocą księżnej Diany, która rzeczywiście te kolarki dużo nosiła z bluzami i sportowymi butami, takimi fajnymi skarpetami, które też są teraz modne.
Mhm. To prawda. Sportowymi butami. I do tego jakaś markowa torebka najlepiej.
Tak, <laughs> najlepiej.
To jeszcze o czym chciałam wspomnieć, to nosiłyście rybaczki jeansowe.
Tak, oczywiście. Niebieskie. Miałam takie rybaczki niebieskie, do tego nosiłam białe, <laughs> no, nie wiem, czy powinnam o tym mówić. Nosiłam w podstawówce, to było jeszcze te niebieskie rybaczki, białe, takie grube, frotowe skarpety i takie czarne, lakierowane buty na małym obcasie w ogóle.
Mhm. Uuu.
No naprawdę, to było straszne, ale pamiętam, miałam rybaczki.
Ja też miałam rybaczki i ja natomiast nosiłam je do takiej rozpinanej bluzy z numerem.
Uuu.
Mhm.
Im większy numer, tym lepiej było.
Tak.
Mhm.
Albo wysadzany kamieniami i tymi wszystkimi brokacikami.
Mhm.
Tak.
Także to były rybaczki w moim wydaniu.
Mhm. Super.
To ja z kolei miałam takie rybaczki też właśnie niebieskie i przy pasku wisiał taki metalowy paseczek, łańcuszki, coś takiego i zwisały z tego łańcuszka takie diamenciki, kryształki chyba.
Mhm. Na bogato.
Właśnie one chyba były zielone i do tego chyba miałam takie właśnie zielone mokasynki, coś takiego.
Czyli jakby wszystkie w podobnym klimacie, to dobrze.
Tak, myślę, że tak.
<laughs> Tak, czyli szłyśmy w zgodzie z trendami, to na pewno.
Czyli byłyśmy ze stylowe i modne. Tak, no lata 2000 to też <clears throat> trzeba powiedzieć, że no, były obsypane brokatem i diamencikami. Tak mi się wydaje, że
Mhm.
Mhm.
wszystkie te spodnie, które miały gdzieś tam jakieś dżety, bluzki, nadruki były
Tak, bluzki
Bogate bardzo.
bogate.
bogate, tak, więc to były bardzo takie no, na bogato czasy.
Na bogato.
Ciekawe, czy to wynikało z tego, że w sumie już dostępność tych ubrań była znacznie lepsza niż w latach 90., więc wszystko było takie właśnie na bogato, te brokaty, duże cyfry, śmiałe kolory.
Wydaje mi się, że tak, bo w sumie w latach 2000 zaczęło się mówić o tej modzie takiej konsumpcyjnej
Mhm.
Mhm.
i chyba na ten czas też się datuje rozwój tych naszych wszystkich sieciówek, które znamy teraz.
Mhm.
Teraz to fast fashion jest krytykowane, a w tamtym czasie było bardzo pożądane, nie? Bo myśmy
Tak, dopiero się rozwijało.
Mhm.
mogły wtedy dopiero czerpać z tego wszystkiego, co widziałyśmy właśnie w telewizji i
A to właśnie jest super, że wtedy jakby każda z nas mogła się ubrać no tak jak chce i w zgodzie z trendami przez to, że te ubrania zaczęły być dostępne.
Mhm.
to była taka niezależność wtedy, nie?
Niezależność, o dokładnie, tak. Mhm.
Tak. No dobrze, myślę, że już chyba z grubsza omówiłyśmy ten temat, chyba że chcecie coś jeszcze dodać.
Ja myślę, że ja bym mogła o tym opowiadać <laughs> godzinami, bo teraz mi się tyle rzeczy przypomniało.
Tak. <laughs> No jeszcze te rybaczki, o rybaczki to już na bank nie wrócą, no to na pewno.
No, mam nadzieję, że nie, bo to jest taki trend też nie do przejścia.
<laughs>
Nie widzę się w nim.
Tak.
No dobrze, dziewczyny, bardzo miło było z Wami wspólnie cofnąć się o te 30 lat i zrobić przegląd szaf na tamten czas, powspominać stylizacje, które przyprawiają nas o rumieniec, ale i uśmiech na twarzy.
Tak. Dokładnie.
Agnieszko, dziękuję Ci, że przyjęłaś nasze zaproszenie.
Dziękuję bardzo miło. Zawsze chętnie przyjdę.
Zapraszamy Cię. A naszym słuchaczom dziękujemy za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu W spodniach czy w sukience już wkrótce.